W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Nowenna do Najświętszej Rodziny, dzień siódmy. Boże nasz Ojcze, który jesteś w niebie, polecamy Ci wszystkie rodziny świata i zgromadzenie sióstr Najświętszej Rodziny z Nazaretu. Przyjmij nas w swoją przemożną opiekę i błogosław nam tak, jak błogosławiłeś Najświętszej Rodzinie w Nazarecie. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, złączcie nas więzami nadprzyrodzonej jedności, by panowała wśród nas harmonia myśli, woli i działania. Sprawdźcie, by życie nasze było zgodne z przykazaniami Bożymi i nauką Kościoła. Pomóżcie nam służyć Bogu z większą gorliwością i miłością i przyczyniać się do szerzenia Królestwa Bożego na ziemi. Amen. Życie Najświętszej Rodziny było wypełnione codzienną pracą. Józef zarabiał jako cieśla, by zaopatrzyć Jezusa i Maryję w pożywienie i ubranie. Maryja zajmowała się utrzymaniem porządku w małym domku i przygotowywała posiłki dla Jezusa i Józefa. Jezus był zawsze gotowy pomóc zarówno w pracy ciesielskiej, jak i w zajęciach domowych. Jezus, Maryja i Józef uwielbiali Boga Ojca spełnianiem swoich codziennych obowiązków. Módlmy się, byśmy zawsze starali się naśladować ich przykład, wypełniając każdego dnia nasze obowiązki, jak tylko umiemy najdoskonalej. Najświętsza Rodzino, błogosław i strzeż wszystkie rodziny świata. Zachowaj je złączone nierozerwalnym węzłem miłości, wierne otrzymanym łaskom i obowiązkom swego powołania. Spraw, aby żyły według prawa i przykazań Bożych, by ich życie było odbiciem Twego życia na ziemi i pozwoliło im kiedyś cieszyć się Twoim szczęściem w niebie. Amen. Błogosławiona Franciszko Siedliska, módl się za nami. Błogosławione męczennice z Nowogródka, módlcie się za nami. Sługo Boża, siostro Małgorzato Banaś, przyczyń się za nami. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, opiekujcie się nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.